W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, nadeszła godzina. Otocz swego Syna chwałą, aby Syn Ciebie nią otoczył i aby mocą władzy udzielonej Mu przez Ciebie nad każdym człowiekiem dał życie wieczne wszystkim tym, których Mu dałeś. Ja za nimi proszę. Nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, i aby oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Katedra była jeszcze odbudowywana, bowiem Sowieci w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zestrzelili te wieże, upadły, poniszczyły tutaj katedrę. Ksiądz prymas rozpoczął renowację. Tylko częściowo była dostępna katedra. Był to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy, dwudziestego maja. I tutaj na posadzce tej katedry, która w tej części, która była udostępniona, oczywiście ona nie była taka ładna jak teraz, to dwudziestu diakonów leżało krzyżem. Śpiewano litanię do wszystkich świętych, a potem zostali wezwani diakoni, by wstali i podeszli do księdza prymasa Wyszyńskiego, a on nakładał na nas ręce, święcił nas na kapłanów, włączał w to jedyne i najwyższe kapłaństwo Jezusa Chrystusa. Dlatego mówimy, że przybywamy tu do Gniezna, naszego gniazda, bo myśmy się tutaj narodzili do kapłaństwa przez posługę naszego biskupa. A gdy posyłał nas, to powiedział takie słowa: spójrzcie ku spiżowym drzwiom Bazyliki Prymasowskiej. Tam wchodziliśmy przez nie. To jest ta brama miłosierdzia, spiżowe drzwi katedry. Spójrzcie, obliczcie sobie w duchu, ile pokoleń kapłańskich, powstawszy z tej posadzki milenijnej, wychodziło w świat na niwę Bożą. I wy wychodzicie w ich duchu. Wychodzicie w ich ślady.
Dziewiętnastu nas złożyło w kapłaństwie, by przybyć tu dzisiaj, gdy jest pięćdziesiąta piąta rocznica święceń. I dziękujemy Bogu za ten wielki dar, że zostaliśmy wszczepieni w kapłaństwo tego jedynego i najwyższego i wiecznego kapłana Jezusa Chrystusa. Dziękując Bogu i tym wszystkim, którzy nas tu doprowadzili do święceń, myślimy o kapłaństwie. Czym ono jest? Ojciec Święty Jan Paweł drugi wydał adhortację Pastores Dabo Vobis. To był owoc synodu biskupów. W czasie tego synodu obecny tu ksiądz prymas senior był sekretarzem nadzwyczajnym. To on też pomagał potem w redakcji tego tekstu. I w tym dokumencie Ojciec Święty zwraca się do Kościoła z takim wezwaniem. A wszyscy, którzy byli w synagodze w Nazarecie, wpatrywali się w Niego. To jest ta scena, jak Pan Jezus bierze księgę, czyta księgę proroka Izajasza i ją wyjaśnia. A oczy wszystkich w synagodze były weń utkwione. Jeśli chcemy poznać chociaż rąbek tajemnicy kapłaństwa, mamy spojrzeć na Chrystusa. I takie oto słowa tam wyjaśnienia. To Jezus Chrystus ukazał doskonałe i ostateczne oblicze kapłaństwa Nowego Przymierza. Dokonał tego w całym swoim ziemskim życiu. Przede wszystkim jednak w centralnym wydarzeniu swojej męki, śmierci i zmartwychwstania. Jak pisze autor listu do Hebrajczyków, a chcę tutaj przypomnieć, że myśmy dzisiaj wysłuchali pierwszego czytania z listu do Hebrajczyków, więc jak pisze w nim autor, Będąc tak jak my człowiekiem, Jezus Chrystus, jak my, będąc człowiekiem, a równocześnie jednorodzonym Synem Bożym, w samej swej istocie jest doskonałym pośrednikiem między Ojcem a ludzkością. Jest tym, który daje nam bezpośredni dostęp do Boga dzięki darowi Ducha. Bóg wysłał do serc naszych Ducha Syna swego, który woła Abba, Ojcze. I to posłannictwo Jezusa jako pośrednika wypełnia się przez ofiarę na krzyżu. I w tę tajemnicę kapłaństwa Jezusa Chrystusa, Jego pośrednictwa, Jego ofiary, przez sakrament święceń zostaliśmy pięćdziesiąt pięć lat temu wszczepieni. I do nas zaczęły odnosić się słowa: Ty jesteś kapłanem na wieki. I dziękujemy dziś Bogu za to. Radujemy się z tej wielkiej łaski, tego wielkiego daru. Oczy wszystkich były w nim utkwione. Te słowa bym chciał odnieść teraz najmilsi do tego, który doskonale naśladował Jezusa Chrystusa, kapłana, do świętego Wojciecha, patrona tej katedry i Polski. Wtedy, gdy my byliśmy klerykami, jak mówiłem, katedra była dopiero odbudowywana i relikwie znajdowały się pod chórem w nowym kapitularzu. Miał wystrój, tak jak pamiętam, ciekawy, królewski, karmazyn, tak coś z tego. Zwisały lampy takie jak w Jerozolimie i ten relikwiarz, który mamy przed sobą. I święty Wojciech, który jakby chciał wyjść i dalej iść i Ewangelię głosić, wpatruje się w nas. A nasze oczy były utkwione w nim. Jako tym misjonarzu, tym kapłanie, który poszedł za Chrystusem, który wszystko oddał Chrystusowi. Nasze oczy wpatrywały się w drzwi gnieźnieńskie.
Można je porównać do takiej znanej średniowiecznej, średniowiecznej Biblii Pauperum, że zamiast tekstów to były obrazy. I te obrazy drzwi gnieźnieńskich, jak będziemy wychodzić, może jeszcze popatrzmy, one właśnie ukazują wzór postępowania, naśladowanie Jezusa Chrystusa. Najpierw jest to imitatio Christi, naśladowanie Chrystusa. Wątek hagiograficzny łączy się z wątkiem chrystologicznym, to znaczy sceny drzwi gnieźnieńskiej mają odniesienie do życia Jezusa Chrystusa.